Znajdujemy się w tej chwili w czasach pluralistycznych. Wobec tego postanowiliśmy wylosować dwóch szczęśliwców. Bo nagród jest sporo, także jakoś się podzielą.
I teraz, proszę Państwa, prosimy wszystkich Państwa o wyciągnięcie biletów. Na każdym bilecie znajduje się numer, a my tu mamy odcinki z numerami, proszę Państwa. Za chwilę wylosujemy dwa szczęśliwe numery biletów. Uwaga, teraz punkt kulminacyjny.
Ślepa sierotka dokonuje sprawiedliwego losowania.
Nie patrzę, proszę Państwa. Proszę się przyjrzeć, tak to będzie wyglądało za tydzień, tylko w tym worku będzie 50 milionów.
Nie patrzę. Tak. No ale oczywiście to nie ta skala będzie. Dzisiaj są prawdziwe emocje.
Uwaga, mam. Proszę Państwa, 32 0 518.
Proszę sprawdzać, proszę Państwa. I drugi od razu.
Jest?
Co?
Jest jeden, dobrze. Proszę Państwa, drugi.
Jakiś okrzyk słyszałem, zawału ktoś dostał. <laughs> Proszę Państwa, drugi, czytaj drugi.
Jeszcze nie wie, co wygrał. Drugi jest 32 0 599.
Prosimy pana tutaj do nas i proszę sprawdzić tę drugą, bo nie wiem, czy jest.
Prosimy, tu są schody z tej strony. Proszę z biletami, żeby numery sprawdzić.
Tam są schody z tej strony, proszę śmiało. Proszę Państwa,
Jest tam. Tak to pan jest?
jest też drugi, zdaje się, tak?
Proszę Państwa, zanim panowie tu dotrą, ja od razu może przekażę informację.
Prosimy bardzo Miss Matura i Miss Kultura o przyniesienie nagród tutaj.
Firma Betamex ufundowała radiomagnetofon dwukasetowy firmy Sankey. Impresariat promocyjny Zakru ufundował jedną aukcję Drewbudbanku. Następnie firma Pewex, proszę Państwa, ufundowała komplet importowany, jedwabny komplet bielizny pościelowej.
Bardzo praktycznie właśnie na noc. Natomiast, proszę Państwa, właściciel firmy nightclubu Acapulco z oszczędności uzyskanych poprzez zakaz sprzedaży alkoholu ufundował rower Romet Wigry 2 wartości chyba w tej chwili już z pół bańki co najmniej. Nie wiem dokładnie, ile to kosztuje. Bardzo cenne nagrody.
Bilety się zgadzają, proszę Państwa?
Zgadzają się, tak? Proszę bardzo, żeby się panowie przedstawili może tutaj.
Tak jest. Prosimy panów.
Proszę bardzo.
Bardzo.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Kryszan.
Leszek Malinowski.
Proszę Państwa, ja już numery sprawdziłem, wszystko się zgadza. My zawstydzeni trochę tym, że takie piękne nagrody są, poczuliśmy się trochę dziwnie i postanowiliśmy również coś ufundować. Oczywiście nie stać nas na takie cenne nagrody, więc wysupaliśmy to, co mieliśmy i z tych oszczędności zakupiliśmy latarkę elektryczną. Ale baterie też były, tak że ona działa. I tę latarkę przekazujemy panu, który otrzymał rower, żeby również w nocy mógł korzystać. Także gratulujemy jeszcze raz serdecznie.
W takim razie ja chciałbym przekazać komplet bielizny na Centrum Zdrowia Matki Polki.
To w takim razie ja chciałbym przekazać radiomagnetofon na Centrum Zdrowia Kombatanta.
W takim razie ja chciałbym przekazać rower dla Ochotniczych Straży Pożarnych.
W takim razie ja chciałbym przekazać akcję Drewbud Banku dla sióstr karmelitanek.
W razie ja chciałbym przekazać latarkę elektryczną dla budowniczych metra warszawskiego.
Gratulujemy panu, gratulujemy tej postawy, gratulujemy tej postawy.
Dziękuję bardzo kabaretowi Koń Polski z Koszalina.